Dzień dobry Państwu. Nie wiem, czy widać ekran.
Tak, widać, widać, tylko proszę o, tak, o pokaz slajdów.
I prezentacja też. Już.
Mhm.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie i z dużą uwagą wysłuchałam tego, co powiedział pan Adrian Gorecki i za chwilę Państwu powiem, na jakim jesteśmy etapie, jeśli chodzi o plan dla chorób rzadkich, bo sobie zdaję sprawę, że pacjenci bardzo na ten plan czekają, ale czekają też lekarze, którzy mają takich pacjentów. A zatem <clears throat> zaczynamy. Powiem na temat założeń i realizacji planu dla chorób rzadkich. Muszę zacząć od tego slajdu. Muszę zacząć od tego, jak to w ogóle się zaczęło. I tutaj no, hołd, można powiedzieć, chcę oddać panu prezesowi Mirosławowi Zielińskiemu. To właśnie pan prezes kilkanaście lat temu rozpoczął tą batalię o poprawę losu osób z chorobami rzadkimi. Oczywiście tych osób było więcej, które się do niego dołączyły, które może nawet jeszcze wcześniej niż on y, zaczęły o to walczyć, ale to, co pan prezes Zieliński zrobił, y, do czego doprowadził, y, jego skuteczność, y, należy naprawdę to wyróżnić i docenić. Pierwszy plan dla chorób rzadkich powstał w dwa tysiące dwunastym roku. Wiele osób, choćby ze środowiska genetyków, ale też innych klinicystów to pamięta i właściwie nie działo się nic. Zbierały się kolejne zespoły, tworzyły się kolejne plany. W dwa tysiące siedemnastym roku pan prezes Zieliński powołał nową inicjatywę Polska dla chorób rzadkich i powstawały, właściwie powstawała taka grupa nacisku, która no, mówiła, jak ważny jest ten plan i szukała w różnych środowiskach sprzymierzeńców. Przepraszam, pokojówka weszła do hotelu. I szukała w różnych środowiskach sprzymierzeńców. I wreszcie, no niestety, pan prezes Zieliński nie doczekał ogłoszenia planu, ponieważ zmarł, to był początek pandemii i, i pan prezes był jedną z ofiar niestety kowida.
Ale zespół działał dalej. Był to zespół pod przewodnictwem pani profesor Chrzanowskiej i pracowaliśmy w latach dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego przez półtora roku intensywnie. Pracowaliśmy w kilku obszarach. To były ośrodki eksperckie dla chorób rzadkich, to były kierunki poprawy diagnostyki chorób rzadkich, to był dostęp do leków, to był Polski Rejestr Chorób Rzadkich, paszport pacjenta z chorobą rzadką i platforma informacyjna Choroby Rzadkie. Plan to, to była jedna sprawa, ale druga sprawa to było wdrożenie tego planu. I wdrożenie tego planu zaczęło się z chwilą, kiedy został powołana, została powołana Rada do Spraw Chorób Rzadkich, a to się zdarzyło dwudziestego szóstego maja ubiegłego roku. Powstała Rada dla, do Spraw Chorób Rzadkich, powstały też dwie rady naukowe, Rada Naukowa do Spraw Rejestrów Chorób Rzadkich i Rada Naukowa do Spraw Platformy Informacyjnej Choroby Rzadkie. Tutaj widzą Państwo skład Rady do Spraw Chorób Rzadkich i w tej radzie jest dużo dosyć genetyków klinicznych, którzy właściwie wszyscy z nich mają też dodatkowe specjalizacje. Ale widzą Państwo, że w skład tej rady wchodzi też pan prezes Maćkowiak, prezes Federacji Pacjentów Polskich, również przedstawiciele Centrum Zdrowia, przedstawiciele N F Z, przedstawiciele Agencji Badań Medycznych. Współdziała tutaj w tym zespole jest dyrektor Janiszewska-Kajka, który z Departamentu Lecznictwa Ministerstwa Zdrowia, również przedstawiciele innych departamentów Ministerstwa Zdrowia. Ten zespół nie jest duży, ale jest to zespół dosyć wszechstronny, dlatego że to jest zespół, gdzie my mamy jako eksperci bardzo dobry dostęp do decydentów, którzy nam też mogą na wiele naszych pytań odpowiedzieć. I to jest bardzo dużą zaletą tej rady. Jak pracujemy? Sama Rada do Spraw Chorób Rzadkich zbiera się raz w miesiącu, czasem częściej. Zasadnicza praca odbywa się jednak inaczej. Odbywa się w siedmiu zespołach ekspertów. Do odpowiednich obszarów zostały dobrane zespoły ekspertów. Jest to ponad sześćdziesiąt osób i my pracujemy bardzo intensywnie. Oprócz tego, że są te zespoły ekspertów, to w tych zespołach tworzą się podzespoły do pracy nad poszczególnymi zadaniami. To są zespoły trzy, cztero, pięcio, sześcioosobowe.
po to, żeby no, szybko jakiś problem opracować, jakieś zadanie zrobić. Pracujemy wyłącznie zdalnie. Rada ani razu się nie spotkała w, w realu. Również żaden z zespołów nie zebrał się tak naprawdę. No, z różnych względów, a także z, no, myśląc o oszczędności czasu, bo pracujemy przecież, to są, to są eksperci z całej Polski, pracujemy zatem zdalnie, spotykamy się często, tych spotkań było różnego typu, dobrze ponad sto. Często pracujemy w godzinach pozasłużbowych, ulubiona godzina genetyków to jest dwudziesta, no czasem jak się uporamy z pracą, to się uda dziewiętnasta. Najczęściej pracujemy wspólnie na dokumentach umieszczonych w SharePoint, bo pierwsze co się, co, o co poprosiliśmy Centrum Zdrowia, żeby nam przygotowała, przygotowało platformę wspólnej pracy, żebyśmy na tym samym dokumencie w kilka osób naraz mogli pracować i tak też robimy. Też tworzę dokumenty, na, osadzam je na serwerach Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu i doraźnie do określonych zadań, określonej grupy, to my też w taki sposób pracujemy, a potem już takie bardziej dojrzałe dokumenty do konsultacji przez innych ekspertów osadzamy na właśnie na platformie SharePoint. Bardzo wiele tych spotkań jest organizowanych przez zespół analityków Centrum Zdrowia. To jest zespół dedykowany właśnie planowi dla chorób rzadkich. I teraz chcę Państwu powiedzieć, niejako sprawozdać, co udało się zrobić w ciągu tych pierwszych dziewięciu miesięcy wdrażania planu dla chorób rzadkich. Zwrócę uwagę na to, że dwudziestego szóstego maja ubiegłego roku, to jest praktycznie koniec maja, rozpoczynał się czerwiec, myśmy zaczęli działać dosłownie od pierwszych dni. Jeszcze nie było żadnych zespołów ekspertów powołanych, bo one zostały dopiero jesienią powołane. Myśmy już całe lato, myśmy już utworzyli nieformalne zespoły ekspertów i już pracowaliśmy. Pracowaliśmy, zaczął się okres urlopowy, nam to nie przeszkodziło, ludzie się łączyli z różnych części Europy. Było to dla nas, zdawaliśmy sobie sprawę, że nasi pacjenci i my dostaliśmy szansę wyjątkową. Wielka życzliwość, jest plan, wszyscy chcą tego planu w tej chwili i wszyscy jesteśmy ogromnie zdeterminowani.
Zaktualizowaliśmy harmonogram. Plan był przewidziany na trzy lata, natomiast miał się skończyć w, w, no, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale się okazało, że rozpoczął się, wdrażanie rozpoczęło się później i w tej chwili na zrealizowanie planu mamy dwa lata, siedem miesięcy, dlatego że został plan przedłużony do, do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jacy, jakie to są zespoły ekspertów? Pierwszy zespół ekspertów to jest zespół do spraw akredytacji i certyfikacji ośrodków eksperckich chorób rzadkich. Profesor Kostera-Pruszczyk objęła ten zespół i tutaj y, zrobione zostało już dosyć dużo, jeśli chodzi o przygotowanie formularzy zgłoszeń ośrodka do certyfikacji. Ten ośrodek dla y, eksperckich ośrodków poradnictwa genetycznego, y, to nad tym czuwa profesor Chrzanowska. Te prace są zaawansowane. Myślę, że jest właściwie ten formularz gotowy albo prawie gotowy i Centrum Zdrowia będzie mogło zacząć przygotowywać już formularz zgłoszenia ośrodka eksperckiego. W opracowaniu jest formularz zgłoszenia ośrodka do certyfikacji ośrodków klinicznych. Dalej w opracowaniu są kryteria uznania ośrodka za ośrodek ekspercki i również czekamy, to się powinno już zdarzyć, ale myślę, że to każdego tygodnia się zdarzy, powołanie ośrodków eksperckich na drodze uznania kompetencji. To chodzi tutaj o rozporządzenie oczywiście ministra zdrowia. Jest to ta ścieżka wyjątkowa, jednorazowa dla ośrodków eksperckich zrzeszonych, już przyjętych do, do sieci europejskiej. No i są, jesteśmy po pierwszych rozmowach dotyczących sposobu finansowania ośrodków eksperckich, bo nie wystarczy uznać ośrodka eksperckiego, że on się nazywa odtąd ośrodek ekspercki, on musi po prostu mieć odpowiednie finansowanie, żeby on te funkcje mógł sprawować. Drugi zespół to zespół ekspertów do spraw diagnostyki genetycznej chorób rzadkich. Ten zespół objęła profesor Olga Haus, która jest przewodniczącą Polskiego Towarzystwa Genetyki Człowieka. I tutaj chodzi o określenie, wypracowanie zasad współpracy między genetykami klinicznymi, też poradniami genetycznymi i różnymi klinicznymi ośrodkami eksperckimi i również są tworzone rekomendacje dotyczące diagnostyki genetycznej. Tutaj zaawansowanie jest bardzo duże. Myślę, że w kwietniu te rekomendacje ujrzą światło dzienne i część z Państwa biorących udział w tej konferencji jest współautorami rekomendacji.
To jest ogromna, prawie benedyktyńska praca. Trzeci zespół, zespół do spraw genetycznych badań laboratoryjnych w chorobach rzadkich. Tutaj jest profesor Maciej Krawczyński i, i ja jestem, przewodniczymy temu zespołowi. Tutaj jest zespół, to jest zespół między innymi do certyfikacji laboratoriów genetycznych, takich laboratoriów genetycznych, to jest, które robią wysokoprzepustowe badania genomowe. Część merytoryczna jest już przygotowana, Centrum Zdrowia kończy formularz i w drugiej połowie roku będziemy już mogli przyjmować zgłoszenia ośrodków eksperckich, właściwie nie ośrodków, tylko laboratoriów genetycznych, które robią R A C G H i, i badania metodą sekwencjonowania następnej generacji. I następnie nastąpi cały ten proces certyfikacyjny. Opracowane są też kryteria certyfikacji. Również zajęliśmy się w tym zespole badaniami pośmiertnymi. Tutaj profesor Wierzba z profesorem Śmiglem przygotowali już propozycje, na jakich zasadach takie badania genetyczne pośmiertne powinny być, u kogo. No, czekamy tutaj na jakieś takie rozwiązania znowu legislacyjne, a najbardziej to czekamy na ustawę o testach genetycznych, która jeśli będzie, to ona tutaj dla wprowadzenia tych testów genetycznych, które są u osób zmarłych z podejrzeniem choroby rzadkiej, co jak wiemy ma ogromne znaczenie dla krewnych takiej osoby, no to byłaby sprawa wtedy rozwiązana. Kolejny zespół to jest zespół do spraw niegenetycznych badań laboratoryjnych. Tu chodzi o badania metaboliczne i tutaj profesor Sykut-Cegielska objęła ten zespół. Już jest opracowanie listy badań metabolicznych, takich, które są ważne w diagnostyce chorób rzadkich. Jest formularz zgłoszenia laboratorium metabolicznego, te prace są zaawansowane i w opracowaniu są kryteria certyfikacji laboratorium, laboratorium metabolicznego. Kolejny zespół do spraw niegenetycznych badań laboratoryjnych dla innych chorób rzadkich, tych, które nie są genetycznymi i nie są metabolicznymi, objął to profesor Ruber. I tutaj podobnie, podobne są etapy i podobne są zadania pracy tego zespołu.
I to jest bardzo dużo takich laboratoriów, bo to są te, te laboratoria immunologiczne. Jesteśmy jednym z członków zespołu Rady do Spraw Chorób Rzadkich jest pani profesor Kołtan, no, która właśnie jest immunologiem i która podkreśla znaczenie, znaczenie też badań immunologicznych we wczesnej diagnostyce chorób rzadkich. Dalej, kolejny zespół to jest zespół do spraw rejestru chorób rzadkich. Tutaj przewodniczącą jest profesor Chrzanowska. Przeprowadzone zostały konsultacje z Orphanet dotyczące rejestrów chorób rzadkich i korzystania też z zasobów Orphanet. Również określony został już na ukończeniu zakres danych gromadzonych przez Polski Rejestr Chorób Rzadkich. Zaawansowane są prace nad formularzem zgłoszenia pacjenta do Polskiego Rejestru Chorób Rzadkich. Również sposób, zakres przekazywania danych między Polskim Rejestrem Chorób Rzadkich a Polskim Rejestrem Wrodzonych Wad Rozwojowych, bo wiadomo, że mniej więcej dwadzieścia pięć procent chorób rzadkich to są rzadkie zespoły genetyczne i rzadkie, ciężkie wady wrodzone, takie jak na przykład rozszczep kręgosłupa, należą zdecydowanie do chorób rzadkich i te, takie choroby rzadkie są zarówno w Polskim Rejestrze Chorób Rzadkich, jak i w Polskim Rejestrze Wrodzonych Wad Rozwojowych. I te rejestry to są rejestry partnerskie, ściśle, będą ze sobą ściśle współpracować. Również w opracowaniu są słowniki i nadawanie kodów Orpha, też formularz zgłoszenia rejestru klinicznego albo zbioru danych, bo my chcemy się zorientować, jakie w ogóle w Polsce mamy rejestry kliniczne. Rejestr kliniczny może być prowadzony tylko, to, to musi być rozporządzenie ministra zdrowia, żeby móc uznać, że jest to formalnie rejestr kliniczny. I musimy się zorientować w ogóle, jaka jest jakość tych zbiorów danych. Czy to są stale tylko zbiory danych, czy to już są rejestry, a może mają potencjał przekształcenia się w rejestr i chcemy w tym pomagać. I kolejny zespół, siódmy, to jest zespół ekspertów do spraw paszportu pacjenta z chorobą rzadką i platformy informacyjnej choroby rzadkie. Przewodniczącymi tego zespołu jest profesor Kostera-Pruszczyk i profesor Śmigiel. Tutaj również były konsultacje z Orphanet dotyczące korzystania z zasobów Orphanet, co można od razu podlinkować, co jakby jest gotowe do, do tutaj podlinkowania, na jakiej zasadzie można korzystać. Też określiliśmy funkcjonalność platformy informacyjnej, określiliśmy menu platformy. W przygotowaniu jest zawartość platformy. I Ta platforma to właściwie ona będzie w połowie roku już w dużej mierze wypełniona treścią, będzie mogła być przedstawiona. Bardzo duża i ważna współpraca jest z bardzo profesjonalnym zespołem Centrum e-Zdrowia. Tych obszarów, które wymagają właśnie I T, to są, to jest dużo, bo, bo są to różnego typu formularze, jak Państwo widzą. To jest również zgłoszenie pacjenta do Polskiego Rejestru Chorób Rzadkich, cała funkcjonalność Polskiego Rejestru Chorób Rzadkich, bo przecież musimy przewidzieć, jakie raporty będziemy potrzebować, jakie dane będzie można zaciągnąć z systemu, jakie dane będzie można wprowadzić, podwieszając słowniki, taką listę do wyboru, a jakie dane będzie można tylko wpisać z ręki. Również transfer danych dotyczących wad wrodzonych z kodem Orfa z, między rejestrami, to o, o czym mówiłam, paszport pacjenta z chorobą rzadką, no i ogromna cała struktura platformy informacyjnej choroby rzadkiej. Tych spotkań jest bardzo dużo, regularne, nie ma tygodnia, żeby spotkań nie było. Często jest po kilka spotkań w tygodniu. No, powstał też komitet sterujący. Komitet sterujący, który nadzoruje tą część właśnie I T. I tutaj jest ten komitet sterujący jest wspólny dla planu dla chorób rzadkich i dla y, też takiego projektu, który się nazywa e-hemofilia. To jest trochę coś innego, to jest bardziej jakby rozbudowany rejestr kliniczny, natomiast rejestr, natomiast to, to co jest w planie dla chorób rzadkich, troszkę ma inne zadanie, ale niektóre elementy I T są obu, w obu rejestrach podobne. Chcę jednak jeszcze krótko powiedzieć, Państwu przedstawić jakby szersze spojrzenie na diagnostykę genetyczną. Pierwsza uwaga jest taka, że w większości chorób rzadkich skutecznej terapii nie ma. I właściwie jedyne, co możemy, często jedyne, co możemy zaoferować, to jest ustalenie rozpoznania. Ustalenie rozpoznania jest zawsze bardzo ważne dla rodziny, a ponadto tak naprawdę no, my nie wiemy, czy tego leczenia nie ma, czy może jest lek nawet na rynku dla innych chorób, który może w tej chorobie być skuteczny, jeśli się pozna podłoże molekularne danej choroby.
Ta diagnostyka genetyczna jest szczególnie ważna, skoro osiemdziesiąt procent chorób rzadkich to choroby genetyczne. To rozpoznanie przyczynowe, ono kończy odyseję diagnostyczną. Ono od-, ogranicza hospitalizację diagnostyczną, ono ogranicza te obciążające dla pacjenta badania. Często jest to przecież bardzo chore dziecko. Dla niego, dla takiego dziecka każda hospitalizacja, każde badania też inwazyjne, to jest trauma. Trzeba starać się oszczędzić tego wszystkiego. Jak mówię, czasem terapia jest dostępna innym lekiem stosowanych w innych chorobach. Czasem jest właśnie szansa na skuteczną terapię, na udział w badaniach klinicznych. To jest warunek ustalone, określone precyzyjnie podłoże molekularne w indywidualnym przypadku. To jest też właściwa opieka medyczna, dobrana indywidualnie. To jest wreszcie realizacja planów prokreacyjnych. Zupełnie inne perspektywy wtedy mają rodzice chorego dziecka, jeśli wiedzą, znają rozpoznanie, no i łatwiejsze zaakceptowanie choroby, też wsparcie ze strony innych rodzin. Myśmy jeszcze w środowisku genetyków klinicznych opracowali taką białą księgę, porównaliśmy, ile kosztuje diagnostyka genetyczna i diagnostyka innymi metodami. I diagnostyka genetyczna to jest jedna piąta kosztów takiej diagnostyki tradycyjnej, klinicznej. Taka optymalna organizacja badań genetycznych u chorych na choroby rzadkie, no to jest przede wszystkim wprowadzenie tych nowych metod do koszyka, certyfikacja laboratoriów. Przewidziane jest na przyszły rok wyposażenie wybranych laboratoriów genetycznych w sprzęt do nowoczesnej diagnostyki. To jest szersze udostępnienie badań genetycznych. One do tej pory były przywiązane do poradni genetycznych, teraz mają z nich korzystać też szeroko ośrodki eksperckie. No i jest to wysoko wykwalifikowana kadra, która prowadzi diagnostykę genetyczną. To już nie tylko specjaliści laboratoryjnej genetyki medycznej, ale co nas ogromnie cieszy też, będą to specjaliści medycznej genetyki molekularnej. Jest to nowa specjalizacja. No i potrzebna więcej godzin na diagnostykę genetyczną w, na, na zajęciach z analityki. Również
Bardzo prosimy pani profesor do końca zmierzać.
Dobrze, to ja już tylko powiem tyle, że jeszcze potrzebujemy ustawy o testach genetycznych i już dziękuję za uwagę.
Mhm.